Dziś wszyscy mówią tylko o serialu Heweliusz na Netflixie. Ja podczepiam się pod tą gadkę i chcę powiedzieć i chcę was zachęcić do przeczytania książki Adama Zadwornego, reportera z Wybrzeża, który napisał książkę Heweliusz. Tajemnica katastrofy na Bałtyku. Ja już tę książkę w swoim audiopodcaście Sfrustrowany Boomer recenzowałem, więc poszukajcie w opisie i posłuchajcie, za co tę książkę cenię i dlaczego warto ją przeczytać, bo naprawdę warto, daje dużo, dużo i emocji, i wiedzy na temat tej katastrofy, takiej, wiecie, realnej, dokumentalnej. I posłuchajcie podcastu Polskiego Radia, również o katastrofie Heweliusza. Heweliusz, prawdziwa historia. To w tym podcaście, w czterech odcinkach, usłyszycie oryginalne nagrania z tamtego poranka, z czternastego stycznia dziewięćdziesiątego trzeciego roku, relacje dziennikarzy, którzy byli na miejscu, relacje ludzi, którzy przeżyli tę katastrofę oraz rozmowy, wypowiedzi rodzin ofiar, które zginęły w wodach mroźnego, zimnego Bałtyku czternastego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku. Ten podcast to świetna, dokumentalna robota Romana Czejarka, Romana Czejarka z pierwszego programu Polskiego Radia z czterech pór roku, który trzydzieści lat temu, będąc młodym reporterem, pełnił akurat nocny dyżur w Radiu Szczecin, kiedy przychodziły te pierwsze depesze z listą ewentualnych ofiar zatonięcia promu Jan Heweliusz. Więc on też, to jest też taki jego osobista refleksja i opowieść o tamtych tragicznych wydarzeniach. Warto posłuchać podcastu, warto przeczytać tę książkę, a na koniec obejrzeć serial, czyli taką filmową, artystyczną wizję tego, co wydarzyło się tej tragicznej nocy z trzynastego na czternastego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku.